Witam was, moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Książę Półkrwi. Dzisiaj idziemy do, na przyjęcie do profesora Slughorna.
Nie wiem, czy mama pozwoli mi wrócić po świętach.
Yy...
Śmierciożercy nie mogą nic zdziałać. Nie jest tu Dumbledore.
Dobra, Nick, chodź, bo właśnie my
Widziałeś gdzieś Lunę Lovegood?
Nie widziałem, ale za to słyszałem.
idziemy po Lunę.
Niechcący podsłuchałem, jak próbowała namówić trytony, żeby rozejrzały się za eksplodującymi mózgokrętkami, chrupolimpami czy czymś takim.
A, a dobra, mniejsza o to.
Jest w każdym razie przy hangarze na łodzie.
Dzisiaj odcinek będzie tak troszeczkę ekspresikiem nagrany, ponieważ no niestety się nie zdążyłem za wszystkim wyrobić, słuchajcie. Go gry i go nagrywam naprawdę na ostatni moment. Więc niestety mo- może będzie trochę krótszy, ale przynajmniej będzie. Jezu, daleko jeszcze. Już dalej się nie dało, nie Nick? Nie dość, że odcinek krótki, to przez całą jego długość będziemy chodzili po schodach. Dawaj.
Może się zatrzymasz i weźmiesz to godło, Harry? No i już.
No, nareszcie. Oj.
Cześć, Luna. Masz ładną sukienkę.
O! <laughs>
Jak myślisz, czy powinnam założyć również moje kolczyki w kształcie rzodkiewek? Nie wiem już sama, czy będą pasować.
Nie, nie, wyglądasz świetnie.
Nie, <laughs> no właśnie.
Cieszę się, że przyszedłeś. Profesor Slughorn prosił mnie o odpalanie tych fajerwerków na rozpoczęcie przyjęcia, ale nie bardzo wiem, jak to zrobić.
Trzeba po prostu rzucić incendio na ląty.
Naprawdę nie wiesz.
Incendio!
Przepraszam.
Jakie to ładne. Podpalmy następne.
A? Aha, jeszcze nie to, że tutaj całą tą drogę naszer- maszerowałem po tych schodach, to teraz jeszcze y, będę musiał iść w drugą stronę, żeby te wszystkie fajerwerki poodpalać. Yeah, nie mogę. <laughs> No, przynajmniej Luna ma frajdę. <laughs> Wybaczcie za dzisiejszy odcinek.
O, jeszcze jeden. Podpalmy go.
No, widzę, widzę.
Szkoda, że Slughorn mieszka tam tak krótko.
Chodzi mi o to, że jestem...
Tak jest pewnie ze wszystkim.
Źle się czuję dzisiaj.
To ładne, śliczne.
Jestem niewyspany, zmęczony po całym tygodniu.
Jest naprawdę miło? Tutaj się łączy. Tak jak dzisiejsze przyjęcie.
Dzisiaj jest piątek. Nie do... Słuchajcie, dzisiaj jest piątek. Dla normalnych ludzi piątek to już czas jest odpoczynku, a dla mnie największego... <clears throat> no, ostatnimi czasy.
Więc nie to, że jestem zmęczony po całym tygodniu, to dzisiaj jeszcze ze wszystkim się nie mogę wyrobić. Dlatego między innymi ten odcinek będzie trochę krótszy. No Harry, nie umiesz trafiać.
I jeszcze jeden, Harry.
No właśnie, widzę, widzę. No i przepraszam za moje jakieś marudzenie, bręczenie i tak dalej. <laughs> Postaram się naprawdę nie, nie marudzić, ale przed, <laughs> przed nagraniem stwierdziłem, że tak obręczony to dawno nie byłem <laughs> jak dzisiaj.
O, jeszcze jeden. Podpalmy go.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś niedobrego.
Nowy obszar, to dobrze.
Koniec psot. Aurorzy otworzyli już tę część zamku. Chodźmy na przyjęcie Slughorna.
Mm. Jezu! <laughs> Harry, na zakrętach nie wyrobiasz. No gdzie może być przyjęcie? Pewnie na eliksirach, nie?
Możesz już iść na przyjęcie?
A... Luna, nie wprowadzaj mnie w błąd. Tu chciałem iść, to ty tam nakręciłaś się w drugą stronę i mówię, czyżby było to w innym miejscu? Biegiem. Luna, wyprzedzę cię, będę pierwszy, będę pierwszy. <laughs> A, dobra, była pierwsza, wygrała. <laughs> Kurde, Harry, um, naucz się trafiać w dziurki. Gdzie teraz? A, no tak, to faktycznie było wcześniej zamknięte. Matko, gdzie tu jakimi kanałami musimy iść? Jaskiniami. Kto to widział? Rozumiem, że wystrój wnętrz to po Snape'ie jeszcze. <laughs> Tak, Snape mu...
W tej części zamku byłam tylko w snach.
Y...
Wiesz, że zdarza mi się chodzić przez sen? Dlatego kładę się spać w butach.
Okej. Jeśli ktoś lunatykuje, to zazwyczaj z tym walczy, a nie się... Jeszcze z tego, nie wiem, cieszy. Dobra, jesteśmy.
Harry, chłopcze, tak się cieszę, że przyszedłeś. Jest tu wiele osób, którym chcę cię przedstawić.
Panie profesorze, nikogo innego tu nie ma.
Hmm?
Oczywiście, doskonale, doskonale. Jeszcze nie jesteśmy gotowi, ani trochę. Właśnie dlatego przydałaby mi się odrobina pomocy.
Co?
Na pewno ty i panna... E, e,
Lovegood.
Luna.
błyskawicznie doprowadzicie to miejsce do porządku. Miałem zamiar przyrządzić poncz dla gości, ale czas nie pozwoli.
No nie to, nie to, że cwaniak sobie przyjęcie zorganizował, to jeszcze specjalnie nas wcześniej zaprosił, żebyśmy mu je zorganizowali.
Czy mógłbyś to zrobić za mnie?
No, czasnego. No ja nie wierzę, czasnego zaraz. Jeszcze mu mamy te. Poncze? Poncze to się w tym w angielskim wydaniu nazywało, nie? No. Mogę spróbować. Yy... Przepis. Nie no, jest dobrze. Mieszać umiem, tyle jeszcze umiem. O panie.
Syrop wiśniowy.
<laughs> Takie troszeczkę bardzo mugolskie to ważenie eliksirów, nie? Całą butelkę. Hyc. Co to jest? To chyba. Co to pieprz? Dobra, mieszam, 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 mieszam. Cytrynki. Pięć cytrynek. O jest. To ja mam teraz pytanie, dla kogo my te fajerwerki odpaliliśmy? Nikogo nie ma jeszcze na tym przyjęciu. Uuu, co to jest? Chyba coś nie tak zrobiłem. Dobra, udało się. No mieszaj się, co jest. Ej. Ej, co jest? On się nie chce... Dobra, teraz zadziałało.
Moim zdaniem powinieneś był usunąć dym, chłopcze.
Aha, dobra, to... No nie zdążę.
Gotowy czy nie, czas minął. Proszę przestać.
No nie! <laughs> Ja nie chcę już tego robić. Slughorn! Gdzie kopnę? Nie to, że nas ściągnął wcześniej, żebyśmy mu poncze przygotowali, to jeszcze mi to nie idzie. No nie, no zaraz wyjdę z tego przyjęcia i tyle bym widział.
No da. Brawo. Dwa. Trzy. Cztery. Już? No i teraz się mieszaj, a nie. I Jezu, jak to opornie idzie. Dobra, poszło. <clears throat> Sorry. Tak, tak.
Świetnie to zgralisz, chłopcze.
Sok z dyni.
Prawie gotowe, tylko tak dalej. Cudownie, wspaniale.
Dobra. No, pff. A to Sarego się śmiałem, że nie umie trafić. <laughs> Yy, to. Jeszcze. Wiecie, jak ja potem przesadzę, to znów źle. O, te, wiecie co to jest? To są e, takie stare cukierniczki. Moja prababcia taką kiedyś miała.
Sporo dymu, nieprawdaż?
Oj tam. Tak mówię przy okazji, bo wiem, że czegoś takiego już, już praktycznie nie ma i ja akurat wiem, ale część z was może nie wiedzieć. <laughs> No, dobra, udało się nareszcie.
Cudowny! Nektar bogów, smak słońca i szczęścia.
O Jezu, co jeszcze?
Wiedziałem, że tylko ty możesz to zrobić, chłopcze. Są już nasi goście.
No dobra, nieważne.
Stój, Potter.
A przepraszam, a jego kto zaprosił?
Chcę jedynie przekazać wiadomość. Profesor Dumbledore poprosił mnie o przekazanie ci jego najlepszych życzeń. Wybrał się w podróż i powróci dopiero po feriach.
Podróż? Dokąd?
Łapy precz, ty plugawy charłaku!
Spokojnie, panie Filch. Co to za zamieszanie?
Dobra, dobra, chciałem się wkręcić. Zadowolony?
Wyprowadzę go.
Okej. A my... <clears throat> Naprawdę, Harry. Byś sobie darował.
Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć.
Nie. Snape'owi?
Idź na lekcję, Potter. Gryffindor traci dziesięć punktów za próbę wagarów.
F. Ale to było przyjęcie, nie lekcji. <laughs> Dobra. Za szybko pobiegłem.
Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć. Trochę szacunku, dobra?
Staram ci się pomóc.
Gdzie oni idą? Do góry. Dobra, może nie będziemy się teraz godłami bawić. No, obrócili się i mnie nie widzieli, naprawdę, dobra, nie mam pytań.
Chce pan odebrać mi chwałę.
Mów ciszej.
Może to ja rzuciłem urok na Katie Bell, a może nie ja.
O, udało się.
Co panu do tego?
Przysiągłem cię chronić. Złożyłem wieczystą przysięgę.
Nie potrzebuję ochrony, zostałem wybrany, to moja chwila.
A niech to! Myślisz, że Snape tylko udawał?
Nie, powiedział nawet, że złożył nieczystą przysięgę.
Wieczystą przysięgę?
No tak, co się dzieje, gdy złamiesz wieczystą przysięgę?
<laughs>
Umierasz.
Mhm. No, jesteśmy na feriach.
Wszyscy poszli spać? Ja ostatnio nie mogę spać, więc myję włosy. Głupie, prawda? Wesołych świąt, Harry.
Bellatrix!
No, mamy wesołe święta.
Harry! Harry!
Witam!
Ty, łajzo. O! Będziemy się tłukli, będziemy się tłukli. Ła, ła, ła. Czekaj. E, jak się generowało te? Wiecie co? Poczekajcie. <laughs> Lista zaklęć. Yy, pojedynki. Drętwoda, Expelliarmus, wzmocnienie, Protego. Jak się wyka... Aha, dobra. <laughs> A Expelliarmus? A, w drugą stronę. Widzicie, ja wkręciłem tamtą. Wow. No, widzicie, też oberwała. Dobra, na wszelki wypadek.
Doładowanie zaklęć nie bardzo ma sens, bo oni się wtedy ogarniają. A ja na przykład rzucają protego, a ja już nic nie mogę zrobić. Eee. Leżysz. Leżysz, Bea. <laughs>
Ślady! Zdrajcy czarnego pana!
Nie widzisz, że ona chce, żebyś za nią pobiegł?
Zabiła Syriusza!
Harry. Jeszcze raz się posłuchał.
Ginny!
No, widzisz?
Nic mi nie jest! Gdzie jesteś?
Uciekaj! Znajdę cię!
Chcesz się zabawić?
No i co zrobisz, Beatrix? Zabijesz? No. Nie chcę tu. No naprawdę jeszcze raz się muszę pojedynkować z nią. Jezu. No i Harry. Dobra, tucz, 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 tucz. Ba, naprawdę tak łatwo się dała się rozłożyć. Ja się nawet nie spociłem przy tej walce.
Ginny!
No właśnie, skup się lepiej na Ginny.
Nie, Harry, to pułapka!
Zostaw ją!
Następny. Dawno łomotu nie dostał, nie? Ale trafiaj w niego, Harry.
Drętwota!
Ten co wcześniej. <laughs> Nie no, ja taką strategię tu obrałem. Widzę, że oni leżą po prostu na minutę. Jeszcze raz?
Expelliarmus!
Dobra. Chyba już, no.
Nic ci nie jest?
Nic, dzięki, Harry.
Ciesz się, że żyjesz. I dziękuję, wiesz, za Ginny. Gdyby nie ty, miałbym wilkołaka za siostrę.
Hm.
E, no, nie ma sprawy.
Tata sprawdził Borgina i Burkesa. Powiedział, że Malfoy patrzył na znikającą szafkę.
Co takiego? Co mógłby zrobić z jedną z nich?
Nie wiem, ale tata mówił, że nadal była w sklepie.
On coś knuje. Po prostu nie wiem co.
Cześć, Harry. Cześć, Ron.
Yy, o.
Harry, sądzę, że profesor Slughorn urządza kolejne przyjęcie dla zaproszonych gości.
Klub Ślimaka.
Jeszcze?
Może Slughorn zamieni ciebie i McLaggena w króla i królową ślimaków. Na razie, Harry.
Hermiono, widziałaś Malfoya robiącego coś podejrzanego?
Przestań, Harry. Nadal się martwisz, co robi Draco?
Ron powiedział mi, że jego tata widział, jak Malfoy gapił się na znikającą szafkę u Borgina i Barksa.
Nie ma mowy, żeby przemycił znikającą szafkę do zamku. Aurorzy przeszukują każdego, kto wchodzi. Sprawdzają nawet sowią pocztę.
No to powiedz mi, jak on to robi, że znika z mapy Huncwotów. Pokażę ci. Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
Teraz pewnie akurat będzie, nie? <laughs> No jest.
Koniec, psot. Jest tam, na korytarzu na siódmym piętrze.
A zatem nie zniknął, prawda?
Ale czasami kompletnie znika. Mam zamiar się dowiedzieć, co knuje. Idę na siódme piętro.
Co ja słyszę? Brzmi sensacyjnie. Gorące wieści szybko stygną. Lepiej idź moim skrótem. Powiedz tylko ulubieniec prasy.
Naprawdę myślisz, że czegoś się dowiesz?
Tak, udowodnię, że coś knuje.
No dobrze, moi drodzy. To chodźmy.
Ulubieniec prasy.
Zwiększasz sprzedaż gazet lepiej niż darmowe gadżety.
Pff. Nie wiem, czy to dobrze. <laughs> Yy, Nick.
Witaj, Nick. Widziałeś gdzieś Draco Malfoya?
Nie dzisiaj, ale ostatnio często spotykałem go na korytarzu na siódmym piętrze.
Dobra, dzięki.
Spróbuj tam.
I tu pamiętasz, był pokój życzeń. Co się stało? Co? No dobra, nieważne. Dajmy jej spokój.
Jesteśmy na miejscu.
Hej, Ron! Widziałeś Malfoya?
Kiedy?
Przed chwilą. Zawsze kręci się po tym korytarzu.
Teraz.
Właśnie to znalazłem. Wygląda jak przepis na jakiś eliksir.
To pewnie praca domowa.
A od kiedy to Malfoy przykłada się do prac domowych?
Nawet nie wiesz, czy to jego.
Mam zamiar zapytać Hermionę, co to za eliksir. Założę się, że to nam da wskazówkę, do czego zmierza Malfoy.
Na pewno będzie zakuwać w sali eliksirów. <laughs> Bez dwóch zdań. Możesz szybko dostać się tam, tą drogą.
A nie miałeś na przyjęcie?
A ty nie idziesz?
Nie, nadal jest w podłym nastroju.
Mhm. Dobra, moi drodzy, ale my do Hermiony sobie pójdziemy już w kolejnym odcinku, a na ten moment dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem w kolejnym i na razie, pa pa!